Cześć, witam. Dziś coś o młodzieży i dla młodzieży, ale nie będzie to young adult. Źle powiedziałam. O młodzieży, dla młodzieży, dla rodziców, dla nauczycieli, wszystkich. Wszystkich. Dwie książki napisane przez Przemka Staronia. Przemek Staroń, już Wam czytam, jeżeli ktoś nie wie. Przemek Staroń, nauczyciel roku dwa tysiące osiemnastego, psycholog, nauczyciel etyki i filozofii, nominowany do Global Teacher Prize, czyli nauczycielskiego Nobla, fan Harry'ego Pottera i klocków Lego, zebrał od młodych ludzi pytania i wątpliwości, z którymi się borykają. I właśnie te pytania, następnie odpowiedział na te pytania, opierając się na swojej wiedzy psychologicznej oraz na historiach bohaterów znanych z książek i filmów, wśród nich na Harrym Potterze, Avengersach i tak dalej. Lektura idealna, mówi Justyna Suchecka. Książka Przemka Staronia to drogowskaz, który wskaże czytelnikom drogę ku szczęściu, nawet w najtrudniejszych czasach, napisał Andrzej Tucholski. Uważam, że to jest taka recenzja na wyrost, ponieważ sam Przemek... Aha, a książka nosi tytuł Szkoła bohaterek i bohaterów, czyli jak radzić sobie z życiem. Żebym nie zapomniała, ale chciałabym powiedzieć, że książka jest świetna, a rewelacyjne są ilustracje pani Marty, zaraz, bo nie widzę, już, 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 pani Marty Ruszkowskiej. Taka jest wklejka. Potem wam pokażę kilka ilustracji. Przemek Staroń we wstępie pisze, że ta książka nie jest ani poradnikiem, ani encyklopedią, ani podręcznikiem. I tu porównuje dwa słowa, antidotum i panaceum. Jego książka ma być antidotum na to, co nastolatkowie przeżywają w życiu, jakie wątpliwości, problemy, ale nie jest panaceum na wszystkie te bolączki. Znaczy, układ każdego rozdziału jest następujący, że kiedy autor porusza jakiś problem, na przykład problem hejtu, samotności, miłości, śmierci, zakochania, to każdy początek jest podobny, nawiązuje do jakiegoś znanego młodzieżowego filmu albo do książki, którą młodzież, którą młodzież czyta. I to ma być im pomocne w zrozumieniu problemów. A jakie to książki? Harry Potter, Neil Gaiman, Karolina na przykład, co tam jeszcze? Cudowny chłopak film, Christelle Dabos, Lustrzanna, Neil Gaiman, Dym i lustra, Igrzyska śmierci, Stranger Things, Avengers, Efekt motyla i tak dalej, i tak dalej. W odczytaniu tej książki miałam pewien problem, ponieważ nie znam tych tytułów. Nie wiedziałam, do czego autor nawiązuje, ale cała późniejsza część rozdziału to była naprawdę ciekawa lektura, ponieważ autor rozwija to nawiązując do innych, do innych utworów literackich, do innych poglądów filozofów, stwierdzeń. A coś, co jest trudne do zrozumienia i to jest bardzo wartościowe w tej książce, to są słowniki. Znajduj, to są słowniki, może mam tu, to są, a bo to jest część druga. Część druga, Szkoła bohaterek i bohaterów, czyli jak radzić sobie, tu było jak radzić sobie z życiem, tu jak radzić sobie ze złem. I tym złem jest szkoła, czyli tutaj są problemy bardziej osobiste, ale, a tu problemy wynikające z bycia uczniem. Co szkoła, jak, na ile jest opresyjna. Ale przechodzę teraz do słowników. Zaraz, bo oczywiście mam zaznaczone słowniki. O, bardziej niezrozumiałe słowa, czy wymagające wyjaśnień, znajdują się w takich oto ramkach, czy w takich oto tutaj i autor je wyjaśnia. Na przykład, czy rozumiecie słowo aproksymatywnie? Bo ja nie rozumiałam, a to po prostu oznacza w przybliżeniu. Więc nie wiem, czemu nie można napisać w przybliżeniu. A, takie tutaj wykresy różne też są. Aproksymatywnie. Tak. O, ilustracja pani Marty bardzo ciekawa. Wszelako, jak mówię, znalazło się tutaj kilka wyrażeń, oprócz tego, że nie znam tych lektur, ale wyrażeń, które były dla mnie niezrozumiałe. Aproksymatywnie, diagnoza nozologiczna, czy na przykład fallacia accidentis. Ale to nic nie znaczy. Dlaczego? Ponieważ mogłam sobie to wszystko wyjaśnić, poznać. Książka jest dla tych, którzy chcą się czegoś dowiedzieć, chcą nowe, poznać coś nowego. Dla tych, którzy są oczytani, uwaga, nawet w literaturze tej młodzieżowej, bo jednak trzeba być oczytanym. Dla tych, którzy są zainteresowani światem, chcą dyskutować, nie tylko się uskarżać, ale chcą dyskutować, poznać, jak mówię, coś nowego, inny punkt widzenia. W tej książce troszeczkę mi przeszkadzały też wyrazy angielskie, na przykład crouching, nie wiem co to jest, karty Dixit, a także w jednym ym, zdaniu, czy tam w jednym rozdziale on mówi, że został zaproszony na TEDx. Nie wiedziałam, co to TEDx, ale przeczytałam, że to jest taka organizacja T D T, T, E, D i małe X, y, która organizuje wykłady, spotkania i ćwiczenia z ciekawymi ludźmi, którzy chcą zmienić świat. A więc y, sprawdziłam sobie, że takie TEDxy odbywają się również w Poznaniu i będę chciała wziąć udział w takim, takich warsztatach, spotkaniu, posłuchać wykładu y, jakiegoś ciekawego człowieka, więc jeżeli nie wiecie, co to TEDx, to sprawdźcie, bo naprawdę warto. Y, Więc dla ludzi chłonnych, dla ludzi chcących dyskutować, dla ludzi mm, ciekawych świata, dla ludzi, nie dla malkontentów, tylko dla tych, którzy y, chcą coś zmienić, chcą, y, chcą też pomóc innym, a więc są to książki bardzo rozwijające, moi, nie coachingowe, bo to głupie słowo, nie? Rozwijające, dające młodym pole do obejrzenia świata, jak mówię, z różnych punktów widzenia. A te problemy, o których pisze Przemek Staroń, to nie są problemy hard. W sensie, wiecie, gwałt zbiorowy, nożownik, no ten jak fenadaktyl, ten. To są raczej takie problemy, o których można dyskutować, żeby coś zmienić, żeby coś polepszyć. Nie mówię, że o tamtych nie można, ale mm, kontrowersji się po tych książkach spodziewać nie należy. I chyba takie było założenie autora, żeby raczej zmusić do dyskusji, zmusić do rozumowania, do refleksji, zainspirować, a nie tylko pokazywać y, drastyczne przykłady. Y, podsumowując, mogę powiedzieć, że obie pozycje są naprawdę świetne, a że zbliża się koniec roku szkolnego, to już rozumiecie, co mam na myśli. Dla rodziców, dla nauczycieli, dla dziadków, babciów i dla wszystkich, którzy mają wokół siebie młodych ludzi. Przemek Staroń, Szkoła Bohaterek i Bohaterów, dwa tomy, czyli jak radzić sobie z życiem, a tutaj jak radzić sobie ze złem. Naprawdę polecam. Może ktoś już czytał, to zapraszam do dyskusji, bo ta dyskusja dla mnie jako nauczycielki na pewno będzie bardzo ciekawa, a te tomy przetestuję na znajomych mi nastolatkach. Na razie dziękuję, do zobaczenia.